Dziękuję, proszę usiąść. Najpierw kilka zarządzeń. Proszę sobie spocząć. Najpierw kilka zarządzeń porządkowych. Wpłynął wniosek od pana porucznika rezerwy Szymona Fijała, który wnosi o wznowienie zamkniętego przewodu sądowego w Wojskowym Sądzie Garnizonowym w Lublinie celem wyjaśnienia i uzupełnienia okoliczności związanych z wnioskiem dowodowych Prokuratury Rejonowej Dział do spraw wojskowych w Rzeszowie, a w nim powołanie się na wpis Fundacji Ośrodek Monitorowania Zachowania Rasistowskich i Ksenofobicznych. I tu jest krótkie uzasadnienie. Ze statutu wymienionej fundacji nie wynika możliwość występowania przed sądem jako czynnik społeczny. Działalność organizacji tej należy uznać za niepraworządną i oczywiście sąd w niezbędnym zakresie czyta, jednakże sąd stwierdza, że nie ma podstaw do uwzględnienia tego wniosku, nie ma podstaw do wznowienia przewodu sądowego w dniu dzisiejszym, chociażby dlatego, że ten wniosek prokuratury został przez sąd oddalony. Proszę Państwa o powstanie wszystkich. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej, 27 marca 2024. Wojskowy Sąd Garnizonowy w Lublinie w składzie przewodzi sędzia podpułkownik Piotr Chweleńczuk przy udziale protokolanta starszej sekretarz sądowej Joanny Kucharzyk, prokuratora major rezerwy Ewy Włodek, porucznika później kapitana Michała Wiśniewskiego, podporucznika Marcina Wróblewskiego. Po rozpoznaniu na rozprawie w dniach 7 września, 10 października, 24 października 2023 i 21.03.2024 sprawy porucznika rezerwy Szymona Fijała, oskarżonego o to sąd może pominąć zarzuty oskarżenia, orzeka, uniewinnia porucznika rezerwy Szymona Fijała od popełnienia zarzuconego mu czynu określonego w artykule 231 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Koszty procesu na mocy artykułu 232 punkt 2 KPK ponosi Skarb Państwa. Przewodniczący podpis czytelny. Proszę Państwa, żeby sobie Państwo sobie spoczęli. Proszę Państwa, nie, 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 bardzo proszę, nie, to nie jest. Porucznik Szymon Fijał został oskarżony między innymi o to, że sąd w skrócie powie, sąd to przeczyta. Przekroczył swoje uprawnienia, obowiązki służbowe wynikające z treści artykułu 8 ust. 2 i 3 ustawy o ochronie informacji niejawnych, rozporządzenia stosownego, to sąd w skrócie czyta, oraz zarządzenia w sprawie szczególnego sposobu organizacji kancelarii tajnych oraz innych niż kancelaria tajna komórek organizacyjnych odpowiedzialnych za rejestrowanie, przechowywanie, obieg i udostępnianie materiałów niejawnych, stosowanie środków ochrony fizycznej oraz obiegu informacji w ten sposób, że przechowywał w sposób niewłaściwy 44 dokumenty zaledwie zastrzeżone. Przechowywał je na prywatnych nośnikach, jest oskarżony o to, że przechowywał je na prywatnych nośnikach elektronicznych w miejscu zamieszkania, czym działa na szkodę interesu publicznego. Proszę Państwa, sąd musi być w tej sprawie konsekwentny. I sąd w pewien sposób zwrócił sprawę prokuratorowi w cudzysłowie, mianowicie skorzystał z artykułu 396a, paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego.
Albowiem w toku rozprawy, a konkretnie po przesłuchaniu pana oskarżonego, pana porucznika rezerwy Szymona Fijała, który złożył dość szerokie wyjaśnienia w tejże sprawie, sąd zwrócił się również ze stosownym pismem do przełożonych, którzy wskazali osoby, które miały kontakt z panem porucznikiem, jeśli chodzi o kontakt z materiałami niejawnymi, i uznał, że są to braki postępowania przygotowawczego. Sąd polecił prokuratorowi przesłuchać świadków, a także powołać stosownych biegłych. Tymczasem prokurator przysłał pismo, że tych biegłych, którzy, bo chodziło sądowi o to, żeby biegły określił, w jaki sposób na nośnikach pana oskarżonego znalazły się te materiały. Sąd uznał, że może to zrobić wyłącznie biegły. Natomiast prokurator odpisał, że takiego biegłego, który posiada dostęp do informacji niejawnych, nie ma i to wynika z notatek. W sumie po 2 miesiącach, w terminie po 2 miesiącach został przysłany sądowi pismo. Oczywiście świadkowie zostali przesłuchani, aczkolwiek nie wszyscy. Sądowi chodzi o to, że no są tylko notatki, które mówią między innymi, zawierają takie słowa. Biegły w trakcie rozmowy oświadczył, że nie zna nikogo z biegłych z informatyki, a zaznaczył, że zna wielu z całej Polski, którzy posiadają klauzulowany sprzęt oraz odpowiednie poświadczenie bezpieczeństwa, by dokonać oględziny prywatnych nośników pamięci oskarżonego celem ustalenia, czy dokonano nieuprawnionej ingerencji osób trzecich. I nie jest mu wiadome, aby jakaś instytucja mogła wykonać takie oględziny. No, jest to oświadczenie jednego biegłego, nie jest to nawet wstępna opinia. I sąd uznał, że to jest zdecydowanie zbyt mało. Natomiast sąd zacytuje Państwu przepis artykułu 396a paragraf 4 kodeksu postępowania karnego. Jeżeli oskarżyciel publiczny w wyznaczonym terminie nie przedstawi stosownych dowodów, sąd rozstrzyga na korzyść oskarżonego wątpliwości wynikające z nieprzeprowadzenia tych dowodów. Dowód w postaci opinii biegłych nie został, oczywiście nie został przeprowadzony. Zdaniem sądu zachodzą wątpliwości, które zawsze rozstrzygamy na korzyść oskarżonego. Natomiast trzeba przyznać, że oczywiście pan prokurator wystąpił do sądu jeszcze, żeby przedłużyć mu termin, ale w tymże piśmie zawarł też kwestię, że tego dowodu przeprowadzić nie można. No, sąd jeszcze tutaj może Zacytować pewne tezy. Jeżeli braki postępowania przygotowawczego są tak trudne do usunięcia przez sąd, że musiałyby one poszukiwać dowodów, co jest zadaniem organów ścigania, to jest postanowienie sądu apelacyjnego, należy sprawę zwrócić. Usunięcie przez sąd tych braków uniemożliwiłoby wydanie wyroku w rozsądnym terminie. To mogłoby, taka opinia mogłaby trwać naprawdę wiele, wiele miesięcy. Jeszcze jedno sąd zacytuję. W orzecznictwie i piśmiennictwie za istotne braki postępowania uznaje się brak pełnego sprawdzenia obrony podejrzanego w toku śledztwa. Zdaniem sądu nie sprawdzono linii obrony oskarżonego, który na etapie postępowania przygotowawczego w ogóle nie przyznał się do popełnienia zarzucanych mu czynów, ale składał tylko wnioski dowodowe. Natomiast na rozprawie złożył bardzo szerokie wyjaśnienia i sąd, kierując się tymi wyjaśnieniami, skorzystał z artykułu 396a paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego. Jeszcze tylko sąd pochyli się nad kwestią, bo pan porucznik rezerwy Szymon Fijał kwestionował podpis na akcie oskarżenia. Sąd się pochylił nad tym, ale sąd jednak stwierdza, że ani kodeks postępowania karnego, ani ustawa o prokuraturze, ani regulamin prokuratury, urzędowania prokuratury, ani regulamin urzędowania sądów powszechnych nie zawiera wskazówek, jak ma wyglądać taki podpis. Czy to ma być imię i nazwisko czytelnie, czy to ma być parafka, czy to ma być... Bo pan porucznik opierał się na orzecznictwie z postępowań, z prawa cywilnego, a to jest jednak prawo karne, ono jest trochę inne. Zresztą sąd doszedł do wniosku, że mając podstawę w artykule 396a paragraf 4 Kodeksu Postępowania Karnego i artykule 5 paragraf 2 Kodeksu Postępowania Karnego, że uniewinnienie to jest więcej niż umorzenie i dlatego sąd przeprowadził merytorycznie sprawę i oczywiście sprawę w dniu dzisiejszym nieprawomocnie zakończył. Oczywiście koszty postępowania ponosi w takim wypadku Skarb Państwa. Oczywiście wyrok jest nieprawomocny, służy od niego prawo złożenia, wszystkie strony mogą złożyć apelację. Apelacja się składa w ten sposób, że w ciągu 7 dni od dnia dzisiejszego należy złożyć wniosek o uzasadnienie wyroku. Następnie sąd będzie miał 14 dni na sporządzenie tegoż uzasadnienia. A że sąd z urzędu będzie sporządzał uzasadnienie w tej sprawie, więc ma dni 14 na sporządzenie tego uzasadnienia. Ja bardzo dziękuję Państwu. Zamykam rozprawę w dniu dzisiejszym.
My dziękujemy.
Chwała mundurom.
Brawo.